Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Ren oraz Yoshelka.
Hejka.
Szczęść Boże.
I dzisiaj robimy Batman dmucha z ulicy. Słuchajcie, musi być dzisiaj teraz takie synchro, więc dosłownie na ry.
Tak, bo spadam.
No widzę właśnie, gdzie się tam ten, no.
Tak jak moje wyświetlenie.
Taczasz.
Dobra, uwaga.
<laughs>
<laughs>
3, 4!
Aha.
No było na ry.
Okej.
Tak, jasne.
No było na ry.
Chyba u mnie tylko.
Okej.
<laughs> Wziął i wybuchł.
Dobra, moi drodzy, ogólnie widzowie będziecie oceniać dzisiaj. Będziecie oceniali to, jak byliśmy dmuchani i jak kto dmuchał.
Nie wiem, ty dmuchnęłaś Yoshelka, a on jeszcze odliczał. No, bez jaj. <laughs>
A, okej.
Dokładnie. Więc, dobra, idę znaleźć inne auto, bo to niestety wybuchło.
No dobra, no.
Jakaś BMA słaba po prostu. Nie to, że nie ma kierunkowskazów, to jeszcze w dodatku ma, że tak powiem, zbiornik paliwa wokół całego auta.
Zrobimy recenzję, jakie auta warto kupować w GTA.
No ostatnio mówili przecież na streamku.
No. Dobra, uwaga, jadę tam do was, jadę, albo...
A, że tutaj się widzimy?
No tak, no bo ja nie wiem, gdzie wy, albo tu, gdzie wy jesteście?
Nie,
Tam
A, no to
jesteśmy
na dole?
dobrze, to czekamy.
tutaj.
A tam na dole jesteście, tak? No dobra, to ja już zjeżdżam. Puch!
Patrzcie, jak cyrkowy człowiek armata.
O!
Cyrkowy człowiek armata? Czekaj, bo zgubiłam zjazd.
Dobra, czekaj, tu.
No słyszałem ten tekst chyba w Zygzaku McQueen.
Aha.
Dobra, Ren. Sprawdźmy teraz... O kurczę, poczekaj, muszę się tutaj... O!
Musisz się wspiąć?
Muszę się wspiąć.
Dobra.
Piąć na wyżyny swoich umiejętności.
No.
Polecam!
No, ten trochę lepiej poleciał, ale trzeba znaleźć taki samochód, można powiedzieć, typu smart.
Ulala. Wziął i tam znikł.
Okej, nie wiem, czemu dostałem obrażenia w ogóle, dlaczego?
<laughs>
Przecież mam zapięte pasy.
Masz zapięte pasy.
No właśnie.
Oj, oj, oj,
Chodźcie,
No i
oj.
lećcie do mnie, lećcie do mnie tutaj.
bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo musi
Lecimy do
Lećcie do mnie.
być.
ciebie? No dobrze.
Ja. Tak, zastanawiam się, czy autobus by tu nie wziąć jakiś, bo tyle autobusów teraz jeździ.
Dobra, dobra.
Ale nie, wezmę motocykl.
Lecę!
Wezmę chyba motocykl. O, dzień dobry panu.
To jest Batmobile.
Proszę wysiąść, tak, ja panu oddam, pan
Ła!
No i mam problem.
se znajdzie.
Ja mam też.
Egzystencjonalny w sumie.
Jaki?
Egzystencjonalny w sumie.
<laughs>
Jaki?
Taki, którego ty nie masz.
Ja nie mam, nie rozumiem.
Co to za słowo?
Dobra, Yoshelka.
Zjechałem!
No ja mam problem, mówię.
Już tam, czekaj, jadę na dół, zjeżdżam tutaj, tu.
Na parkingu. Jestem na parkingu.
O, proszę bardzo. O, jest Iren, proszę bardzo, dzień dobry.
Jest Iren. Dobra, no to jak Iren jest, to jest git.
Iren? No może Ishela.
Chodź.
<laughs> No Ishela, chodź.
<laughs>
<laughs>
Okej, chodź, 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 tutaj zobaczymy, tu.
O, czekaj, bo Ishela leci.
O, tu, Yoshelka, <laughs> latasz, przestań normalnie.
Bo widziałeś tam? Mruknęła na horyzoncie. <laughs>
Lata na lewo i prawo, co tu się dzieje?
Słucham? Co mi tam
Ty się tak
No tak,
mówisz?
bujasz?
poczekaj, dojadę do ciebie tylko. O, dobra. No, ry.
O, i poleciał.
No i pięknie.
A mam wrażenie, że dmuchnąłem ciebie.
Okej. Dobra, ogólnie nie wiem, gdzie jest motocykl, powiem szczerze, bo o, gdzieś poleciał, ale spoko, wezmę teraz coś innego chyba.
Ale robisz salta. Patrz, dobra, lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Hop.
I z przewrotką. Wstać, znaczy... Wow, Ren, prawie mnie potrąciłeś.
<laughs>
Okej, nieważne.
Hej!
<laughs> Nie, ty potrąciłeś, ale ktoś inny potrącił.
<laughs>
No nie, moje by wyglądało bardzo, bardzo super.
Życie bywa brutalne. Okej, dobra, wezmę teraz to. Zobaczymy, jak takie coś lata.
Takie coś to będzie ciężko.
Pa. Tak, Yoshelka, patrz, to może teraz ty. Ale daj odpalić.
Ta. Daj mu odpalić, nie?
No dobra, no.
Dobra, to już się kameruje z pozycji Batmana. <laughs> Poleciała jak taka strzałka z pistoletu.
Okej.
No, jadę tu tak ten, no.
Okej. Jakoś niespecjalnie to lata, ale fajnie, fajnie ten.
<clears throat>
Pewnie chodziło o to, że to górka, nie?
Fajnie robi krzywdę wokół ludzi. No co mi tutaj wychodzi? Dawaj, dawaj, dawaj.
Taki latający szybko do przodu klocek.
Dawaj to. Dawaj mi to. Dobra. Okej. Joszel albo Ren?
Ren Joszel?
To czemu tam stoicie? Czemu nie podjeżdża? Ja nie wiem, tu trzeba szybciutko. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, patrz. Dawaj, Ren, szybko, prosto w tyłek.
Właśnie nie, bo wiesz. Bo trzeba...
Pyk, pyk, patrz na to.
Poleciał!
O ja.
Tak to się robi.
<laughs> Dobra.
Dokładnie. Ale fajnie lata, ej, to znaczy, w ogóle to jest samochodzik, który teoretycznie...
O, chyba zginąłeś trochę.
<laughs>
To jest też jakby Ruiner, ten 2000 latającym, skaczący, dlatego on dobrze lata.
Taki bez ozdób.
No nie?
Nie, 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 to ja dobrze dmucham.
A, dobra, dobra.
To ja robię takie...
Niech ci będzie.
Niech ci będą.
No dzięki.
Niech ci będzie. O, jedzie auto!
Ała.
Dzień dobry, poproszę. Nie, czekaj, to nie, nie, o nie, dobra, daj, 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 nie, nie daj. Czekaj, muszę znaleźć coś fajnego.
Dobry.
O, jest.
Czemu ten dopalacz nie działa do tyłu?
Przepraszam, przepraszam.
Czyli powinien z przodu świecić, to się jedzie do tyłu.
Wiesz co, może ja przeskoczę na drugą stronę po prostu, będziesz... O, bo dobra, już jestem tutaj. Pyk, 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 proszę bardzo.
Już jesteś tutaj.
Poczekajcie, ja zrobię tylko taki mały myk.
No.
Mały, mały?
Nie, nie mogę tu wjechać. Kurczę, a chciałem
No to
Mały czy
wjechać...
niestety nie można. No i co ty
No.
O!
No
robisz, no?
Kontrolowane zderzenie.
przepraszam, no.
Właśnie byliśmy świadkami.
We tam leć!
Wow. Odbija się jak te kaczki po oceanie.
<laughs> Jak te kaczki w ocean.
No nie? Masakra. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Mam autobus. Czekaj, wezmę
Autobus masz?
O, jest wyznaczona nagroda za niego.
autobus. Na mnie?
No.
No.
Jak to? O, teraz jest wyznaczona
No tak to.
<laughs> O, proszę, proszę, 5000, proszę, proszę.
nagroda. Teraz dostałem informację. Ej, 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 ej! Bo to mnie chce ukraść! Szybko!
<laughs>
Okej. No, autobus ogólnie latać nie lata jakoś specjalnie.
Autobus jest za duży, no.
Za duży, za duży, za tłusty jest.
Autobus lata tyłem.
<laughs>
Dobra, ja proponuję, że chodźcie, pojedziemy gdzieś kawałeczek, no nie?
Oła.
I zobaczymy tutaj autobusistę latającego. O,
Mhm.
Że będziemy...
czekaj, tu w prawo pójdę.
Pójdziesz? Dobra.
Tak, tak, ja pójdę. O, siema. Pa, tutaj tędy. No nie, bo tutaj jest takie fajne miejscóweczkę mam.
Super, ale jak ja to mam się...
O.
A, no dobra, czekaj.
O, tutaj, pa, teraz wezmę sobie tutaj tę czerwoną furę. Rodzinny samochód, który akurat był otwarty.
Akurat był otwarty, dobra, dobra.
No tak się składa, że czasami auta są otwarte.
Oj.
Składa się auto otwarte.
Oj tak.
O, tutaj tędy.
Dobrze, że było otwarte.
O, i czekaj, gdzie wy tam jedziecie?
I musieliśmy pożyczać i zostawiać potem karteczki, że pożyczyliśmy to auto.
O, tu jest yoshelka, dobra.
Jesteś u góry? Jesteś u góry, dobra.
Ja, wyżej sobie podjedź, podjedź sobie wyżej.
Jadę!
Jakie?
Ja, i tu już mogę się zatrzymać na tym, pa. Tu cyk, o, i tam się zatrzyma ta bramka.
Wow, co tu się dzieje?
Furtka czy coś. No nie?
No,
Tak myślę. O.
prawie że.
No i elegancko, no.
Ren mnie zatrzymał. Ren był moją barierką.
Ja sobie już jadę dalej.
Pan Pałka przyjechał.
Pan Pałka?
Tak?
Ojej.
Panie policjant, proszę się opanować.
Ale to nie do mnie taka wizyta.
No. To za gościu.
Ja jestem bardzo grzecznym Batmobil.
Dobra, dzień dobry.
Ała, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, proszę mnie ewakuować tam szybciutko. No wiesz, o ty Renie, ty.
<laughs>
Zamiana, szybko, Ren, zamieniaj się, szybko. Albo czekaj. Dobra, nie, poczekaj, chwila.
Jestem Darth Ren.
Czekaj, dobra, wsiadam. Wsiadaj do auta tam szybko.
Dobra.
Hopie, no. Ale wsiadaj tam.
Pożyczam. No pożyczam.
No pożycz auto.
No co? Chciałem pożyczyć ten radiowóz.
Pożyczysz szybciutko.
Boże. Boże. Czy ty to widzisz i nie grzmisz na nich?
Pierona. Jak tu normalnie? Weź, chłopie, zamieniamy się, ty mnie wsiadaj szybciutko do auta i żeś nawet nie wsiadł.
Bo chciałem policyjne.
Jaki policyjny? Policyjny to możesz mieć nie wiem gdzie.
Żadne policyjne.
Policyjne nie było dymane, znaczy dmuchane.
No co?
No. Czekaj, Lester, szybko dzwonię do Lestera.
<laughs>
Bo mnie tutaj 3 gwiazdki normalnie ten. O, jest Ren, dobra.
No nadal jest tam radiowóz, biorę go.
Darmowe, zmniejsz poziom pościgu, pewnie. Dobra, wjedź, wsiadaj do pierwszego lepszego auta.
Co znaczy darmowe? Co znaczy na zdrowie? Na zdrowie?
O.
Dzięki.
Dobra, pa, pa, pa. Czekaj, stój no.
Ale nie chcę mieć jakiejś tej przeszkody na swojej trasie latania.
Proszę cię, jakie przeszkody, przy jakiejś dmuchnę, to patrz. Widzisz? Widzisz to?
Wow!
Widzisz? Po co ci jakiś ten? Mówiłem, dobrze stoisz. Widzicie? Paweł Koteł wie najlepiej.
Ale poleciałem
Gdzie najlepiej?
Gdzie
pozwijany jak naleśnik.
Nie zgadzam się z tym.
dmuchnąć kogo?
Pozwijany jak naleśnik.
Przepraszam. Poczekaj, muszę się tutaj ten, zrzucić tylko.
Aż wyjechać już nie mogę.
Zrzuteczka.
Jak się tam zwróciłeś?
<laughs>
O. Tyk. No i yoshelka, gdzie mi tutaj na mnie?
Halo, wzywam wsparcie do kanionu Colorado.
Wsparcie?
Pa, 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 pyk, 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 patrz na to.
Nie mogę wyjechać, za mało FPS-ów w silniku.
A mało FPS-ów w silniku?
Dziękuję,
Ojej, oj,
Poczekaj, poczekaj, poczekaj,
dziękuję.
oj, oj, oj.
poczekaj, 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 spokojnie.
Mayday, mayday.
Pa, pa, pa.
Pa, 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 pa.
Tutaj,
Pa, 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 pa. I od razu będzie topienie, nie? Chwila, bo tutaj yoshelka, ja też potrzebuję pomocy.
Jadę bez drzwi, ale woda do środka się nie, wiesz, nie leje.
No z jakim cudem potrzebujesz pomocy?
<laughs> Magic.
Weź no tutaj, bo tu patrz, coś się dzieje. O, czekaj.
Już.
Dobra, dobra, porobioni, dobra, spoko. Ren, chodź tu na lewo, jedź, jedź tu na lewo, jedź tu w lewo. Pa, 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 tędy.
To jest moje prawo.
Tutaj, patrz, tu. Ale na tych, o, tutaj, na to podjedź sobie. Podjedź, o, stój, stój. Dobra.
Ale to auto jest wygniecane i ja nie mogę.
A stań bokiem, to razem z Yoshelką cię dmuchniemy. Będzie podwójne dmuchnięcie. Dobra.
No nie rób mi tak.
Dobra. Jestem. Joszel, dobrze jest. No Joszelka miał być podwójne!
Ła! O, jak daleko.
Ja, a żeś zmaściła.
<laughs>
Tak wyszło.
Normalnie.
To był instynkt.
Woohoo! Ale daleko.
Jak podwójnie to miało być, a to normalnie ja...
To był instynkt.
Dobra, straciłem.
Ja tu specjalnie czekam normalnie i...
Straciłem czwarte drzwi. No, taki, no takie jak na początku, tak, tak.
To był instynkt.
Tak, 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 tak.
Dobra, szybciutko jedziemy. Okej, zaraz będzie zamianeczka pewnie jakaś czy coś.
Jestem
Zaraz zobaczmy, czekaj, gdzie tu jesteś, Ren? Tutaj jesteś gdzieś?
trochę powgniecany, ale ja mam pomysł, no.
Pomysł masz? Dobra.
Tak, jedźmy na lotnisko i dmuchnijmy samolot.
Tak?
<laughs>
Na lotnisko.
Ło.
Wiesz ty co, patrz. To lecisz.
Dmuchnąć samolot.
To leć.
<laughs> Ja powiedziałem jedź.
No. Ale dmuchanie samolotu to możemy zostawić na inny odcinek, ja myślę. A dzisiaj dmuchanie z ulicy zróbmy.
Dobra, to jak zostałem na 1 000 000 subów, dobra.
Na milion subów zróbmy dmuchanie z samolotu. Pewnie, że tak. Dajcie znać, czy chcecie oczywiście.
Ej, ja się nawet, to już jest trochę znęcanie się nade mną w sumie.
Nieprawda. Ustaw się ładnie, patrz.
Z tym dmuchaniem waszym.
Ustaw się teraz. Stój tu, tu.
Nawet się nie zdążę się ustawić i jestem dmuchnięty.
Dobrze, stój tu, stój tu.
O, widzicie?
No i Joszel, no czemu ty jesteś blokujesz?
Ajajajajajaj. No i Paweł, nie patrzysz, nie patrzysz, nie patrzysz, że ktoś jedzie.
Oj. A jeszcze chce do mnie ktoś tam strzelać. Patrz, gangusy.
Pa, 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 czekaj, ewakuacja Rena.
Dajcie, nie no, dajcie mi wysiąść.
Stój, odwróć się, patrz.
Dajcie mi wysiąść, ja tylko... O, patrz, auto poleciało.
Wysiadł sobie?
Dobra, dobra, jest dobrze, elegancko.
Palasi! Aha!
Balasty?
Tak.
O.
Wziąłem i sobie zemdlałem.
No nie, no Joszelkę.
Tak? O co chodzi?
No Joszelkę.
O, dmuchanie tramwaju.
No jak to tak?
Jaki tramwaj? Tramwaj jechał. No, ja tu chciałam, żeby sobie auto wziął.
Ren, ja nie chciałem cię wjechać, aczkolwiek akurat zmieniłeś nagle kierunek biegu.
Aha.
<laughs> Biega dookoła.
Po prostu biegłeś bezpośrednio. O, Ren, poczekaj, patrz, dmuchnę ci teraz. Tylko w odpowiednim momencie kliknij lewy przycisk myszy. Dobra, jednak nie. Nie, wiesz, żebyś nie zginął, jakbyś to zrobił.
O! Nie wiem.
Ej, tu jest fajna skocznia. Znaczy, fajna jakby nie fajna.
Ale zrobiłem unik od ognia. Ej, pojazd.
Bo mnie tutaj strzelają. Sorry.
A.
Nic się dzieje. Gdzie jest auto? Weź jakieś auto, weź tu szybciutko.
Jest.
Patrz, tu jakie auto stoi. Poczekaj, masz.
Co to był?
Bierz je, szybciutko.
Ta podróbka Ruinera.
Szybciutko.
O, patrz jak pięknie normalnie.
Poleciał.
Bierzesz i po prostu lecisz, nie?
Może ja zacznę... Może ja uciekam przed wami chyba.
Tak? Uciekasz przed nami?
Dobra, ogólnie chyba teraz czas na Joszelkę, więc Ren, zamień się z Joszelką.
No. It's time for me.
To jest moment dla Joszel.
Czekaj, bo to nie ten
Joszel,
O, jakaś fajna
przycisk.
chodźcie, dmuchać trzeba.
pani, witaj. Jak tam zdrowie? A masz.
Gdzie wy jesteście? O, tu.
<laughs>
Ren, zostaw, zostaw, o, o, o. Dobra, dobra. Wsiadaj do auta.
Wzięła ją, przejechała.
No bo tutaj mówi, że jakoś...
Wsiadłaś?
<laughs> Yoshelka rozwala Ren. Ej, Yoshelka, ja cię nie znałem z tej strony.
Ale wiesz co?
Dlaczego mu to zrobiłaś?
Wiesz co?
Dlaczego mu to zrobiłaś, Yoshelka?
Ale dałbyś mu chociaż dojść do mojego samochodu, co?
Jak to dojść do samochodu? Poczekaj, no. A, patrz, tutaj, czekaj, tu.
Dobra, chodź. Chodź, bo do samochodu musisz mojego się dostać. Chodź, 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 chodź.
Czekaj. No wsiadaj! No patrz. No patrz, prawie ci znowu ten, machnęła. Czekaj, uwaga, cofam, cofam.
No idź do samochodu, parówo.
<laughs>
No biegnie do tego auta!
Nie wierzę.
No Yoshelka!
Jaki to jest parówczak.
Jak ja cię chciałem dmuchać po prostu. Ren, biegnij do tego auta szybko.
Jaki to jest parówczak.
Biegnij do tego auta, ileż można normalnie czekać. Yoshelka, chodź tu pod kościołem.
No. Nie.
Yoshelka, chodź tu. Ej, patrz, jakieś panienki tu są. Chodź, dam ci panienkę, pa. Fu! Stała sobie na środku.
Jedź autobusem!
Ała, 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 ała.
Tu nie ma fajnych miejsc na dmuchanie.
O, nie, no to było słabe. O, czekaj, chodź tu, Yoshelka, patrz, pokażę ci, chodź. Patrz, pokażę, jak się lata.
Ani trochę nie ma dobrych miejsc na dmuchanie tutaj.
No czekaj, autobus.
Jak to nie?
No nie.
Autobus.
Autobus?
I trochę. <laughs>
Dzień dobry, proszę pana.
Dobra.
Pożyczam.
O, pięknie, pięknie, elegancko. Patrz, czekaj, tutaj tylko wezmę, tutaj jakoś ładnie się ustawię. O.
Tutaj ktoś zasnął za kierownicą.
Poczekaj, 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 czekaj, ja tu tylko zawrócę.
Zawracasz?
Tak, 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 no. Co tam się dzieje?
Na razie.
Albo co się nie dzieje.
No właśnie. To...
A Yoshelka chyba zyskała jakieś nowe powołanie i jedzie ubierać ludzi z przystanku.
Tak.
Joszel, chodź tu.
Moje nowe powołanie. No i wzięli mnie na dwa ognie.
O, i prosto, po prostu jak John Cena poleciała.
A, dobra. John... A patrz, czekaj, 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 czekaj. Tu chcę, tu chcę, tu chcę, tu chcę, tu chcę, tu, tu chcę, tu chcę, tu chcę, bo tu
To chcę, tu chcę, tu, gdzie chcę, tu chcę.
Gdzie dają po stówce?
jest górka.
Ogólnie mam problem, bo coś z tym autem nie tak jest.
Gdzie dają po stówce?
O, dobra.
Tutaj.
Widzisz? Nie, no to autobus to jest słaba sprawa.
Okej.
Nie, nie, weź tym autobusem jedź stąd. Weź wysiadaj i weź samochód jakiś porządny.
No dobra, ewentualnie.
Na przykład ten, co tu, ten z boczku, co stoi, dokładnie.
Ten może być?
O, no tak, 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 no tylko musisz go dogonić.
Aha!
To weź ten, weź tutaj
Aha.
<coughs>
stoi obok, patrz.
Tu stoi jakiś taki przecież.
Tak.
Dawaj mi to.
Pa, ten tu.
Wypadź z auta.
Dobra, chyba wsiadłaś.
Ja chcę na górkę.
Ej, co tu się dzieje? Normalnie, co to tak fruwa wszystko?
Górka, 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 górka.
Nie ma tak luźna zabawa po mieście, co nie?
Górka rampa.
Jedzie ekipa po prostu dwoma Batmanami. I taka luźna, fajna zabawa.
Dobra, tu.
Tam jesteś luźna zabawa.
<laughs> Luźne to można mieć majty.
<laughs>
Dobra. Uwaga.
Mhm.
Czy mamy przez ciebie doświadczenie?
Fuch!
No, gdyby auto się tak nie robiło tak dookoła, takie kręciołki.
Tak? No cóż.
Moje lepszej lataja.
<laughs> Jest tu jakiś jeszcze może górka?
Czekaj, czekaj. Patrz! Batman Ren też lata. Znaczy, przepraszam, szminka.
No ale...
Ren szminka. Chodź, chodź Ren, jedziemy.
Ren szminka.
Tam jesteś świnka.
Gdzie jest? Gdzie ona jest?
Szukam czegoś fajnego.
Ej, bo Yoshel nam ucieka. Kabanos nam ucieka.
Szukam czegoś fajnego. <laughs> Co to miało być?
Co tu się dzieje?
Miał być prank idealny.
Ale nie wyszło.
Wyszło jak Marcin Dubiel.
Tutaj, czekaj, tędy, o. Ej, Yoshelka, coś się stało z tyłkiem.
<laughs>
Masz krzywy.
Wiem. No, parówałem.
Masz mega krzywy.
Nie weź mi nie wypominaj, jaki mam tyłek, dobra?
No.
No, ale masz krzywy.
Krzywy to wiesz, co możesz mieć? No.
<laughs>
Yoshelka, w lewo, nie tu. Chodź tu w lewo.
Uszy.
Chodź tu w lewo.
<laughs>
Uszy krzywe? No dobra.
Chodź tu w lewo. I słuchaj, no pa, tutaj tędy, o.
Autobus!
Yoshelka, chodź tutaj za mną.
Chodź tutaj.
Tutaj jest piękny, tutaj, tu. Zjedź tu do mnie. Zjedź tu do mnie.
Zjedz tu do mnie.
Poczuj się groźnie. O. Patrz, teraz.
O, może być. To mi się podoba.
Widzicie? Tak to się robi. Batman, Koteł, Paweł. Jak zawsze. Tak.
Dobra, fajny ten mój tyłek.
Chyba nie zawsze.
Tu, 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 tu.
Lecę. Gdzie ty jesteś, Yoshel? Czekaj.
Na górze.
Jak to na górze? Jesteś tu na dół. Czemu jesteś na górze? Czemu jesteś w ogóle tam?
No bo tam wylądowałam.
Jak to tam mogłaś wylądować?
Wylądowałam tam.
Dobra, to ja tutaj... Jedziesz na... O, możesz zjechać na dół. Dobra, super. Elegancko, dobra, czekaj.
<coughs> Udało ci się zająć drugie miejsce.
Pokaż mi tą furę, bo ona chyba zaraz wybuchnie. Dawaj, zamieńmy się.
Oh yeah.
Tak?
Poka no to.
Wybuchnie?
No tak wygląda, jakby miała za chwilę buchnąć czy coś.
No dobra, no to ewentualnie siedzisz już, to leć tam.
<laughs> Nie! O, jakim cudem przeżyłem? Tam normalnie zbiornik zawsze jest.
<laughs> Tym razem go nie postawili.
No to się raczej zgubiłem.
Co tu się odwala normalnie?
Dlaczego się zgubiłeś?
To mapa.
O, czekaj, czekaj. Nie, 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 tam woda jest!
Źle namalowałem ją kredkami.
Nie do wody, nie do wody! O, ale mieliśmy fuksa.
<laughs>
Słuchaj, no pa, tu po lewej, pa, czekaj, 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 pa, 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 tu, tu, tu.
Wow.
Tu, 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 tędy, pa, pa, tu, tu, tędy.
Tu, tu, pa, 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 tu, pa, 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 ta, pa, ta, tu.
Tu, tu, nie! O, dzięki.
Ups.
Nie! Moja szminka!
<laughs> Trochę...
O nie, Ren. Czekaj, no teraz ustaw się tam, weź mnie dmuchnij tam tutaj w górę tam.
W górę?
Tu, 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 no, tu, tu, tam, do, tam. Nie, nie tu, tam, tam, tam.
Potrzebuję trochę pomocy. <laughs>
Właśnie widzę, że tam się utopiłeś.
Jeszcze nie, jeszcze się topię.
Jeszcze się... A, jeszcze płyniesz.
No czemu nie mogę odpalić tego dopalacza?
Okej, dobra, no niestety znowu jednak pykło.
Odpaliłbym ten dopalacz. Mam pomysł.
Tururu, tu, tu.
Poproszę o pomoc ryby, zostanę Aquamanem czy coś.
Dobra. Aquaman? A, okej.
Rybna pomoc? No dobra.
No.
Czekaj, ja tu wezmę w takim razie, już biorę furę. Taką pomocną.
Pomocniczą?
Pomocnicza fura.
Fura pomocowa.
Przemocowa, no tak, tak mniej
Przemocowa,
Dobra.
więcej.
pomocowa.
Zostawiłem twój pojazd na dnie. Jest teraz takim statkiem i jak widzowie znają to
Wiem.
Co?
miejsce, to niech sobie przyjadą i znajdą skarb ukryte w wraku szminkowej Yosheli.
Mince.
Aha.
Dobra, czekaj, już jadę.
No tak.
Chodź na to miejsce, gdzie ja cię dmuchałem wcześniej.
<laughs>
Okej.
Ho, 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 pa, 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 pa. Ho, ho.
Ho, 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 pa, pa, pa.
Ho, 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 tu.
Pa, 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 ho, ho.
Tylko pierwsza musisz wjechać.
Oho, oho.
Musisz wjechać tam pierwsza.
Piersia.
Dobra.
Tym?
<laughs> Tak.
Czekaj. O. Dobra.
<laughs>
Ren, ja lecę po cię.
Dobra.
Misja ratunkowa!
Wsiadaj. Śmiało. Śmiało wsiadaj.
Miało, nic się nie stanie.
Oho. <laughs> Ren! Łobuzie!
<laughs>
Zepsułeś się jeden, ty łobuzie, ty.
Halo, gdzie wy jesteście?
Wow!
Halo!
Nie, Ren, tylko nie tak!
To boli.
Daj mi te 5000.
O, 5000.
Wisisz mi 5 koła.
5000.
Dobra, ty utopiłeś moje, to ja utopię twoje.
No co? Co za gościu w ciemno strzelał, w ciemno poszedł i
Bo to jest wyrzutnia samo naprowadzająca.
Szybko.
<chuckles>
Samo co?
Samo strzelająca. Samo masująca.
Dobranoc.
Samo masujące, a to jak masuje, to spoko.
Tak, masuję twarz. W bardzo specyficzny sposób.
Szczególnie kocie.
Dobra, ogólnie skończył się czas antenowy.
Szczególnie kocie mordy, nie?
Tak?
<laughs>
Więc myślę, że tym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, pa pa!
<laughs> Pa, pa, do następnego.
No i skok wiary. O, i udany. Na razie.
Wow!